Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zakończyła się konferencja naukowa techniczna dotycząca innowacji, a szczególnie chodziło tutaj o miedź i o rynek ceramiczny. Co pan może, panie prezesie, na ten temat powiedzieć?
No, chciałem powiedzieć, że osiągnęliśmy chyba cel, bo takie nasze założenie było, żeby wykorzystać jakby trzy filary w, w zakresie tej konferencji. Filar surowcowy jako podstawowa rzecz do produkcji ceramiki bolesławieckiej i trzeci filar, filar naukowy, i te trzy filary, żeby się integrowały, i po dzisiejszym dniu możemy powiedzieć, że ta współpraca między przemysłem, nauką i zakładami ceramicznymi i surowcowymi spełniła swoje oczekiwania.
Panie starosto, pan był jednym z tych samorządowców, który całą konferencję śledzili z wielkim skupieniem. Co się panu najbardziej podobało na tej konferencji?
Panie redaktorze, mnie najbardziej to było to, że utwierdziłem się, że powiat bolesławiecki to jest powiatem, który ma wielkie możliwości w rozwoju, przede wszystkim w zakresie poszerzenia produkcji ceramicznej, dlatego że są na tym terenie surowce. Z drugiej strony perspektywa, dowiedziałem się, że jest perspektywa i to dość nie, niedaleka, że mogą być ponownie otwarte kopalnie miedzi i to będą, będzie duża szansa na rozwój tego regionu.
Panie prezesie, jutro jest jeszcze wyjazd do kopalni Nowy Ląd. Proszę w dwóch słowach powiedzieć, co kopalnia Nowy Ląd produkuje.
Kopalnia Nowy Ląd produkuje, wydobywa przede wszystkim gips i anhydryty. Jest to surowiec do produkcji już potem przetworzonych wyrobów z anhydrytu, czyli mączki anhydrytowej i anhydrytu kawałkowego do produkcji cementu. Jest sprzedawany to jako półprodukt do budownictwa. O, drugi kierunek to jest wydobycie gipsu. Po sprażeniu ten gips jest też sprzedawany do takich zakładów, przede wszystkim zakładów budowlanych, zakładów ceramicznych, zakładów medycznych do, jako produkt do dalszego przetworzenia.
Panie starosto, jakie kierunki rozwoju ceramiki artystycznej w Bolesławcu według pana są w tej chwili najbardziej potrzebne?
Ceramika, to trzeba powiedzieć tak, że musi być różnorodność i ta, która, która jak gdyby ta tradycyjna, tak, tradycyjna, bo to jest, no, kultywa, kultywuje się tradycje i zdolności ludzi, którzy pracują i są rynki zbytu na tą ceramikę oraz trzeba zawsze dążyć do nowoczesności, nowe rynki.
Czyli ta tradycyjna? Tradyc...
I tutaj, co ja wiem, to odkrywają się możliwości handlowe z krajami takimi jak Japonia, Korea, a tam są inne zapotrzebowania i ta nowoczesność musi być jakaś taka pożądana.
Panie prezesie, czym się objawia pana miłość do bolesławieckiej ceramiki?
No, z, z wyjątkowością jest to specyficzny wyrób, który jest związany z naszym regionem ziemi bolesławieckiej i to z okresu jeszcze przedwojennego i obecnie. I jeżdżąc po Polsce spotykam się zawsze z miłym takim gestem, że Bolesławiec, pan jest z Bolesławca, a u was jest najpiękniejsza ceramika. I my często przyjeżdżamy tutaj, żeby odwiedzić Bolesławiec i przy okazji zrobić zakupy.
A dlaczego pan, panie starosto, kocha bolesławiecką ceramikę?
Dlatego, że tak samo jak tutaj pan prezes powiedział, to jest, gdzie się nie jest w Polsce, aha, z Bolesławca to jest ceramika. A teraz jeszcze do tego dochodzi gliniada. Tak, że dzisiaj też było widać, że jak gdyby takie te proste produkty, bo taka ceramika, no to rozsławia nasz ten region, tak samo jak i gliniada. Ponadto dzisiaj może, może mało było tak w mediach, ale ta konferencja, która dzisiaj odbyła się na temat tu właśnie surowców, to sam fakt, że zaszczycili swoją obecnością profesorowie z Akademii Górniczo-Hutniczej, z zarządu K G H M-u, z innych zakładów, to też pokazuje, że jest zainteresowanie tym terenem i to też ubogaca tu naszych mieszkańców, władze, przedsiębiorców, aby korzystali ze zdobyczy nauki, a to jest właśnie to najważniejsze.
I tak jedno pytanie dla obydwu panów. Co możemy życzyć naszym producentom ceramiki?
No, możemy życzyć sukcesu i dużo dobrych pomysłów, żeby nie pozostać na tym poziomie, jaki jest, ale żeby unowocześniać, wprowadzać nowe wzory i marketingowo w dalszym, w dalszej kolejności rozsławiać nasze miasto.
To, to, to samo, co pan prezes powiedział. No a najważniejsze to, żeby zdobywać jak największe rynki zbytu, żeby ceramika rozsławiała to na, ten nasz region.
Mam nadzieję, że władze samorządowe w tym pomogą.
Pomagają i pomagać będą.